Wyszłam z tego kibla. Co to za kur dźwięki? Wyskakuj z koca. Ty potworze. Kim ty jesteś i co tu robisz? Jezu. Tam jest kurnik. Nie tu, za drzwiami jest kurnik. Jesteś kurą?
Nie mówię do obcych.
Czemu wlazłeś do mojego domu?
Bo ja tu kurnik mam. Akselot cię przypilnuje.
Akselot, to moja zabawka, Jezu.
Pikachu! To jest jeżyk, a to jest Pikachu.
Sama jesteś. No kto by nie pomyślał, to moje łóżko. Wypieprzaj. Jakoś nie lubi to na mnie wrażenia. A poza tym masz maskę pingwina. A nie kury. Na dół, już. Już na dół. Ty, kurczaku. Kurnik u mnie w domu se znalazła.
To się przesuń.
Jenny, no już.
Przesuń się! Przesuń się! Weź to
Ach, w końcu ten kurczak. Jezu. Mam nadzieję, że już wyszedł z mojego domu. No co ty robisz? Wypieprzaj. Wypieprzaj. Za drzwi. Czekaj. A w końcu pozbyłem się tej kurzystej kury. Co ty tu robisz? Co ty tu robisz?
Teraz jestem szympansem. Szympansem! Ja szympansem! Ja szympansem! Ja!
Po co tu przyszłaś do mojego domu? Tam są inne domy.
Ja szympansem.
Tam są inne domy, większe lodówki, większe łóżka, większe kurniki. Co ty robisz? Włączy ci to?
Ja szympansem. Ja szympansem. Ja szympansem. Ja szympansem.
Ty szympansie. Dobra, słuchaj. No co chcesz? O.
Ja szympansem.
Co ty? Zmieniłaś maskę czy co? Czemu mnie tu uwięziłaś?
Bo byłeś dla mnie niemiły.
Ale to mój dom!
To ja idę teraz trochę posprzątam.
Nie no. Widzowie.
Posprzątane. Halo.
Wypadź z mojego domu.
Dobra, wypuszczę cię.
I idź z mojego domu, a kysz. I czemu tam leży ta poduszka? Miałeś posprzątać, nie nabrudzić.
No nie wiem.
Słuchaj. Dobra, uwolniłaś mnie. Do następnego odcinka, widzowie. Pa.